No to czy chcecie serię z tego, z Setcraft?
Z Z-Crafta, taki serwerek free build, survival, P V P, dupa sraka i tam gramy i będzie tam.
Tak. I tak.
Czy chcecie, jak tak, to pisać komentarze. Badanie.
Że chcecie.
Basran. Siemanko, z tej strony Kamilos znowu i to jest kolejny odcineczek. Te- Teleportowałem się do Daniela, bo musieliśmy wstawić tam teges i przywo-, przywo-, przywitaj się, Daniel. Fuck.
Cześć.
Zminimalizowało mi się ten Minecraft. Poczekajcie, muszę sobie tutaj, będziecie takimi... Dobra, także bierzemy sobie tri, kurde, trzy irona, raz, dwa, trzy. Albo jeszcze jedno. Kurde, raz, dwa, trzy.
Pomóż mi!
No jakie cztery, raz, dwa, trzy.
Pomóż mi! Pomóż!
W lodówce, w lodówce są, są zombiakowe.
Ej! <laughs>
<laughs>
A siema.
Jezu, zapłon.
Dobra, jem. Nie urod... O, utrawiło mnie.
Dobra, i zaczniemy napełniać basen.
No, dzisiaj już mam nadzieję skończymy og ogródek.
No, czy ogródek, to nie wiem. Znaczy, raczej tak.
Raczej basen na pewno skończymy, to jest pewne na sto procent, bo już praktycznie skończyliśmy, tylko wystarczy to wylać wodą i już gotowe, można pływać. Ale co chodzi o ogród, to jeszcze nie, nie, nie jest dopracowany do końca i w ogóle wszystko, a molo,
Tak. Trzeba zrobić duże drzewo i w ogóle, także takie sprawy.
a molo to już w ogóle będzie roboty przy tym.
To można zrobić w kilka sekund.
No to też się szybko zrobi, ale na pewno, raczej ja nie wiem.
Poza odcinkiem może to zrobimy.
Tak naprawdę to nie wiem, czy dzisiaj skończymy. Mi się wydaje, że nie. Znaczy może skończymy ogród, ale nie skończymy mola. O.
Ale zobaczymy, zobaczymy.
Że mola już
Jak z-, jak szybko pójdzie, to, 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 to się, to się zrobi.
się pójdzie. Można, można jeść pumpkiny?
Co można?
Pumpkiny?
To trzeba tam chyba dać zboże i coś jeszcze. Czy jajko? <laughs> Kurde, nie wiem.
To czekaj, to sprawdzę czy jajko. A to dynię, czy mam zrobić co? <laughs>
Znam taki fajny sposób na zapełnienie automatycznie całego basenu. Kurde, o! Zapomniałem o nim zupełnie.
Czekaj, muszę tutaj wykluć. Jest tyle jaj. Ludzie, czuję ci. O, wykluła się. Nie, sama uderzyłem.
Chodź, Daniel, pokażę ci trika, którego nauczyłem się w wersji jeden dwa.
O nie, ja, ja, ja jeszcze wtedy nie grałem, no.
Patrz. Idziesz? Patrz, tutaj wylewasz. I potem tu i patrz. Trata, jata. No tak, nie wyszło.
No i potem z tamtej strony i tak, nie?
Żal, nie działa to już.
Bo wystarczyło zapełnić dwa rogi <clears throat> i się sama zapełniała.
To będzie trzeba... To będziesz musiał teraz każdy.
Ale lipa.
Każdy blok będziesz musiał.
Nie, nie każdy blok.
Każdy.
Wystarczy, że dookoła rypnę. Chociaż może to i było tak? Pierniczyć. Ugh.
O!
O!
O lol!
Tak, to jest... Tak, tylko to jakoś inaczej chyba teraz wyszło.
<laughs> Ale wyszło.
Dobra, teraz trzeba to odkryć.
To odkopuj, bo ja nie mam tu łopatery. Schodki tam coś się zrąbało sobie schodki.
Yy, ja, bo tak, bo ja je wziąłem, żeby było, wiesz, równo. Tam jest torcz na dole, on się zaraz zrypie.
No to jest... Sam. <laughs> Co o co ci chodzi?
Tam był torcz na dole, bo by się zombiak zrespił znowu. I by była lipa.
Dobra, więc co będzie w ogrodzie? Będą kwiaty.
Będzie duże drzewko, po, pod którym będzie, będzie ławę, ławeczka.
Zielo... E, będzie, będzie, będzie... Nie wiem, trz trzcina jakaś.
Taka, taka malutka, wiesz, tak dla ozdoby.
No. Aha, ja, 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 ja miałem iść po saplinki.
No właśnie. I jakbyś mógł, to zrób też drabinki. I haja!
Jakby co nie mogę.
Tu też jest tak ciemno, więc trzeba będzie zobaczyć, jak się robi redstone lampy.
K?
Albo się coś innego zobaczy. Dobra, schodki teraz trzeba tutaj czasnąć. Tu. <clears throat> Dobra. I tu. To trochę dziwnie wygląda, ale będzie można łatwo wyjść. <laughs>
<coughs>
Dobra, także basenik już jest. Ale ładny!
Yeah! Może być takie?
Ta, tylko tu się jeszcze upierniczy.
A jaką, jak ty chcesz tą ławkę zrobić?
Zobaczysz, o co mi chodzi. Tylko tutaj trzeba dookoła.
Czemu?
O, i patrz, tu będzie tak dookoła taka ławka, no nie?
<laughs> Co to ma być?
I będą schodki. No zrobimy to z drewna, kurde.
Tak jak w realach.
No wiesz, zrobimy sobie... Ty, a tak? Ej, tak, patrz, ogarnij.
Jak ja?
Lepszy, bo będzie niżej.
No a tam by się nie dało wejść? Ale to, to, to ma być ławka, nie?
Kurde, nie ławka, tylko to będzie stół. A tu będą na przykład siedzonka, nie? Te, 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 te.
Aha.
No nie rozkminiasz, o co mi chodzi.
No nie.
A bo jesteś głupi.
Pry, prywa, prywamy. Tam, tam, tam.
Dobra, idzie po drewno.
Czemu?
No, trzeba zrobić y, drabinki i...
Mam! Jezus Maria, mam! Masz.
Ciekawe ile.
<laughs> <laughs> No to masz jeszcze. Patrz. Ej, masz!
Ech.
Wystarczy.
Wątpię.
Wystarczy. Ja. I po to. I po co? I żeś tylko zmarnował drewno. Ja pierdzielę. <laughs> Coś ty zrobił.
Idę już.
O co ci chodzi?
To nie wiem.
<laughs> Dobra, rób.
<laughs>
Nie opierdziel.
Robię, kurde.
Rób, nie opierdzielaj się. No ja cię będę tutaj nadzorować, czy dobrze robisz. No i tak nie wiem, o co ci chodzi, ale dobra. A, ognisko jakby takie.
Nie, stolik i ławki.
No wiem, ale coś na wzór ogniska, że na środku jest ognisko i są... Yy, dookoła nich są takie te krzesełka.
Nie, po prostu stolik.
No dobra, ale mówię tak, że ognisko.
No to nie ma nic, kurde, z ogniskiem wspólnego.
No jak to nie? <laughs> Nigdy na ognisku nie byłeś.
No co to gdzie... Tam, tu gdzieś możemy zrobić ognisko.
Tak.
Tu gdzieś możemy czasnąć.
<laughs> Nie, nie, nie.
Tak, zrobimy ognisko potem.
Zrobimy.
No zrobimy.
Nie.
To ja zrobię.
Nie zrobię. Ej, tutaj jeszcze wylej wodę.
Tam jest wylana, to jest półpłytka matole, tam się nie da wylać.
Da się wylać.
Nie.
Tak by się wylało.
Wtedy by się woda zepsuła.
Nie.
Tak.
No to sprawdźmy. Ja ci mówię, że się zepsuje.
Nie! Nie będę... Człowieku, wyleję, że tutaj się nie da, widzisz?
Ale nie! Mi chodzi tu. Na, na to naciść, na tą płytkę.
No to na... Kurde mać!
To czemu tak dziwnie?
No bo to jest półpłytka, kurde! Ile ty grasz w tego Minecrafta?
Nie, bo to jest Minecraft po prostu. <laughs> I Minecraft jest głupi po prostu. I tyle. Że kurde nad, woda jest nad tego, nad slabem i tyle. Ale dobra tam.
Dobra, teraz ten. To tu już tak ładnie mamy.
Spać.
Czaśnięte.
Spać.
Sam sobie ścipaj.
No spaj!
A.
<laughs> Spaj.
Jezu, no.
Pada śnieg, pada śnieg. Padają dzwonki, co? No, dawaj śpij.
A new Optifine version.
Jaką masz wersję Optifine'a? Ja mam Optifine'a jeden kropka cztery kropka sześć H D B pięć, a ty?
Nie wiem. Ja mam B trzy, bo próbowałem, bo w shadery wgrywałem.
Ha, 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 ciota. <laughs> Nie umiesz grywać Optifine'a. Masz, masz starą wersję.
No bo na, na najnowszej nie ma shaderów.
Ha, ha, ha.
Dobra.
A po co w ogóle są te schody? Jak przecież można... Patrz.
No a żeby było ładniej, kurde.
O, idę sobie poskakać. trzysta sześćdziesiąt idę porobić. Albo nawet siedemset sześćdziesiąt, jak to mówiłeś kiedyś. Wow.
Nigdy nie powiedziałem, że to jest siedemset sześćdziesiąt, powiedziałem czterysta osiemdziesiąt. Nie, czterysta dwadzieścia.
No z tego to sobie może skakać.
<laughs> To jest takie fajne.
Po co coś tu jeszcze ta drabinka jest?
Nie wiem.
Czekaj, skoczę. Wow. <laughs>
<laughs> Jezu.
O kurde, tonę. Pomóż mi ja to. A nie!
A!
Przecież ja mam mało jedzenia.
<laughs> Sorry, ja też.
Zabij mnie! Nie, nie zabijaj, bo mam trzydziesty czwarty level.
Jezu.
<laughs> Jezus Maria. I pozabijaj kurczaki, co są u nas. I weź tam tego popierz, bo ja nie mogę zabijać zwierząt. Ja nie mogę po prostu. Patrz.
Jezus Maria.
Nie! Idź te kurczaki.
Dobra.
Zabij. Ale nie wszystkie. To mało, no, tego mało.
Zobaczę ile... No dobra, dobra, dobra. Jezu, ile jajor! Osiem jajor!
Zabij, ale nie zabijaj tej małej. Tej małej nie zabijaj. Tej nie, tej nie. O, dobra. To tą zostaw. Dobra. Nie! Aha. <laughs> Nowe pokolenia się rodzą. Dobra.
Cztery mam tylko.
To co zawsze coś. Idź to.
Ale przecież było ich więcej.
Ale ja mam jeszcze chwilę.
A, to włóż tam.
Muszę wszystko wpierdzielić. <laughs> Ja będzie trzeba zrobić e, chyba tego, yy, wiesz, hodowlę świń i krów, bo takie na kurczakach to daleko nie zajedzie.
Hmm. Co? Na kurczakach będziemy jechać całe życie. Jezu. Ej, potrze- musimy zrobić portal do Netheru.
No by trzeba było, ale by trzeba było najpierw zrobić diamentowy kilof i znaleźć obsydian.
No to, ale mamy diamenty. A obsydianu łatwo.
No ale ma. Dobra, te reszta kurczaków sobie zjedz, bo ja już mam full. Fula, kula daje.
Dobra, to niech się tam mi przeteguje.
Kula, kula daje. Czekaj, co tu jest? Co, co? Po co?
Nie. No dziwny dźwięk. Niech będzie.
Nie!
Tak, bo to tak bardziej kuchennie wygląda. No weź to powstaw.
Masz, postawiłem.
Jezu.
<laughs> Nawet nie wiesz, gdzie to jest. Jezu. Człowieku, ale to po dwóch stronach musi być, żeby były dwie.
No wiem, kurde, wiem.
To rób. A nie, opierdzielaj się. O.
No. I z czym ryj?
O ja. <laughs> To butelka. Żeby nie było.
Brzur.
To nie brzuch. Ma wierzę. A nie, dzisiaj nie będę śpiewał.
Hmm, no to tu jeszcze. No jesteśmy biedni normalnie, nie mamy nic.
Nie mamy niczego. To na Setcrafcie mamy więcej rzeczy.
Jezu, na Setcrafcie to my normalnie znowlife'iliśmy. Ale może nagramy stamtąd, a właśnie. Zrobimy stamtąd w końcu jakąś serię, czy nie?
Znaczy, jeden widz tylko powiedział, żebyśmy nagrali z tego, więc nie wiem.
No to można.
Napiszcie, napiszcie, raczej weź daj pytanie na początku filmu zaraz. A raczej przed, wiesz, przed intrem, jeszcze przed tym wszystkim daj pytanie, czy chcą serię z tego. Bo tak to no, pisać po prostu, bo tak to powiedzieć to nie.
Ale jak? Napisać czy jak? Nie. A może wstawię ten moment.
Dobra, to teraz, to ten moment teraz wstaw.
A więc!
Trzy, cztery. No to czy chcecie serię z tego, z Setcraft?
Z Zcrafta, taki serwerek free build, survival, P V P, dupa sraka i tam gramy i będzie tam.
Tak, i tak.
Czy chcecie, jak tak, to pisać komentarze. Badanie.
Że chcecie.
Basran.
No więc to tyle, no.
No dobra. No.
Więc zwracajcie uwagę na ten, na, na ten kawałek tego filmu teraz, co widzieliście, bo to było tylko w celach e, informacyjnych, żeby poinformować wszystkich o tym wydarzeniu, czy chcą, czy nie chcą, czy chcą arenę, czy nie chcą.
Charytatywny. Yy. No, tak.
Tam są naprawdę super rzeczy na tym serwerze.
No, Mobarena fajnie.
Mamy, ba-, mamy już prawie trzy staki diamentów.
<laughs> Mieliśmy, mielibyśmy trzy staki ogólnie.
Mamy, mamy prawie e, całą skrzynię zapełnioną diamentowymi e, mieczami, mieczy.
No, mieczami. To fakt.
E, mamy jeszcze...
Prawie cały chest zapełniony. Dwa chesty zapełnione redstone'em, jeden chest zapełniony ironem.
I mamy chyba z dziesięć chestów zapełnionych, takich dużych piaskiem. Tak nie wiem.
No ale to oczywiście moja zasługa. Bo ja, bo ja kopałem, jak mi się nudziło.
Bo chciał sobie kasę narąbać.
<laughs> No i co? I się udało.
No a ile masz teraz?
<laughs> trzydzieści tysięcy.
No ja mam sześćdziesiąt tysięcy.
To spoko, jutro się nadrobi. Ty będziesz w szkole, ja sobie wcześniej wstanę i będę ciupał.
No zobaczymy jak będę, jak ja będę miał ferie, he, he.
Co?
Wtedy ja będę nosić, a ty będziesz kurde srał.
No to co z tego? Ej, dobra.
He.
Więc tyle w tym odcinku.
Co?
Tutaj zrobimy małe cięcie. Dobra, no to my jesteśmy po tym krótkim e, przejściu. Także...
No musiał się umyć.
Cicho.
<laughs>
No Jezus Maria. Ja się przynajmniej myję.
Ja już się umyłem dawno temu, bo jest już dwudziesta, dwudziesta siódma.
<laughs> Ja już dawno temu tam za sobą. <laughs> Dwa lata temu.
<laughs> O Jezu.
A co my w tym odcinku? A co my teraz mieliśmy robić?
Ogród. Ogrant.
<coughs> Aha! Co to było?
Dawaj najpierw mor... mor... molo zrobimy.
No dobra, dobra. Tylko potrzebna dre potrzeba drewna, a ja nie mam.
No ja ci dam całe moje drewno.
Powiedz, no i co z tego? Co nie, co nie zmienia...
To ja to idę z naszego... To idę z naszego ogrodu ściąć. Może być?
Nie, ja idę tutaj, przecież jestem za tobą, idiota.
<laughs> O kurde. O ja, jajko. <laughs>
Ale się fajnie te drzewa chwieją. Ale wieter.
Ja nie widzę.
Słyszę lawę.
Ja, ja też słyszę, oj lol.
Tu jest.
Co? <gasps> Prawie bym zleciał. Nie! Jezu, ja zleciałem do dziurki.
O! No, no tak.
Do dziurki.
Ale ty, ile ten odcinek trwa?
<laughs>
Ile ten odcinek trwa?
Nie wiem, około dziesięć minut. Około, ja nie wiem dokładnie, ale około.
Dobra. To teraz tak na szybko zrobimy to molo, bo w sumie przy tym nie ma dużo roboty.
No. Zrobimy molo, a w następnym odcinku zrobimy już ogród do końca.
W zasadzie to teraz tylko by trzeba było liście zdobyć.
Jak, czemu liście? Po co ci liście są?
No, yy, zrobilibyśmy takie palemki. <clears throat>
To po co ci liście? Wystarczy po prostu kaktusa.
Nie, nie chodzi mi o to.
Ale kaktus i palma to to samo. <laughs> Jezu, co ja mówię.
Czekaj, jak się... Co ja chcę zrobić w ogóle z tych desek? Aha! No tak.
Raktus i palma. <laughs>
Hehe.
No. To powiem tyle, że... Kurde. Że Setra... Setcraft, fajny serwer.
Tak.
Gra na nim sporo osób. W zasadzie ciągle jest pełny, tylko oczywiście w czasach... Yy, ba, yy, gdy już jest yy, około tak gdzieś dwudziesta, dwudziesta druga, to już właśnie jak teraz mamy dwudziestą drugą akurat.
Średniowiecza. No około...
Hehe, spoiler. Co ja mówię? I no. I około w takich godzinach już nie, nie.
<laughs> Spoiler!
I około w takich <laughs> godzinach już nie jest pełny serwer, jest około tak gdzieś siedemdziesiąt sześć osób. Jeszcze dalej jest potem już trzydzieści, nawet wczoraj wszedłem o sobie o pierwszej w nocy. Znaczy, no, o pierwszej w nocy sobie na chwilę wszedłem i było jedenaście, jedenaście osób.
Daniel, chcę, zazna chcę zaznaczyć, że ciebie już o dwunastej nie było. W ogóle.
No, a Jezu, do dwunastej to rano.
Nie.
I, i no cicho bądź, kurde.
<laughs> Jest.
O pierwszej. O pierwszej przyszedłem i było jedenaście osób.
No tak, o pierwszej.
Mnie to właśnie zdziwiło, że jeszcze jedenaście osób gra w ogóle.
Daniel. O, o pierwszej były trzy osoby.
E, o, po, o poranku, gdy wszyscy idą do szkoły, niektórzy mają ferie, jest około...
Na przykład ja.
Nie wiem, ile jest osób wtedy, jak mnie nie ma.
No, z pięćdziesiąt.
No to właśnie, sami widzicie.
Bo są ferie.
<laughs>
Ale z, tak po szkole jakbyście przyszli, no nie? To jest pełno i ciężko się dostać. A trzeba po prostu kampić na ten serwer, to nie ma rady.
No, jest mało zlotów, jak, raczej mało zlotów.
Slotów!
Mało jest zlotów jak na ten serwer, bo jest tylko sto jedenaście zlotów.
Slotów! Slotów!
Jest tylko sto jedenaście zlotów. I
Slotów! Kurde, mać!
<laughs> jest tylko sto jedenaście zlotów i no... Często jest tak, że jest więcej ludzi na serwer
No i powiedz ci, czemu? No, czy jest jakaś przyczyna, żeby go nie zabić?
i jest czasami taka sytuacja, że jest czasami taka sytuacja, że na, ser na serwerze jest więcej graczy niż jest dostępnych zlotów.
Albo nie urwać mu głowy? No wysłów się, szybciej. <laughs> Jezu, no ukręcę mu ryj.
<laughs> A co ci to przeszkadza, że mówię zloty? Zloty, sloty w dupę. Mo mo mogę mówić też w
No bo jest różnica. Wyobraź sobie.
Jest! Jajko! Mam, mamy trzy kurczaki. Czekaj, my w nagraniu zabiliśmy te kurczaki.
Jutro.
Nie wiem, czy w nagraniu, czy nie zabiliśmy te kurczaki, nie wiem. <laughs> Ale jeśli tak, to, no, to się powtarzam, a jeśli nie, to zabiliśmy kurczaki i wyszło z tych kurczaków sześć kurczaków. Znaczy kurczaków takich do zjedzenia już. No i wykluwali, wykluwamy właśnie nowe, jest nowe pokolenie, jest, są trzy kurczaki właśnie teraz w tym w ogrodzeniu, jeden slime oczywiście. Co to jest? Chodź na, far-, chodź na farmę, raczej chodź do kurnika na chwilę.
Jezus Maria. Żebyś ty...
A!
Jezus Maria.
I ja już wam powiem, że tak sobie pomyślałem chwilę i będzie na sto widzów tego, e, sejfu udostępniony.
Co?
No, że na sto widzów będzie sejf udostępniony naszej mapki, bo bardzo dużo lu-, ludzi prosiło o nią, więc na, na sto widzów tego, e, udostępnimy ją.
A no tak. No tak, bo ja tam wykopałem, chciałem się dostać, zapomniałem tego załatać.
A to czekaj, ja mam, to już to załatam, bo akurat miałem cztery. Bridge.
I chodź, pokażę ci te, te, te palemki takie. Czy po prostu, czy po prostu liście takie, które są.
Nie, no więc tak, więc już tak trochę zdradziłem, że na sto widzów po prostu udostępnię ten save.
O. Widzisz? Takie, takie coś.
Mam.
Fajnie to wygląda, mi się bardzo podoba.
Tylko że to jej nie jest równo.
No bo to nie miało być równo.
No ale ładnie to wygląda, jakby było równo.
Właśnie do dupy.
Dobra, to co dalej? Dalej będziemy robić kwiaty. Ja mam kwiatów dużo, więc <laughs> idę je robić teraz. <coughs> Znaczy idę przynieść, bo robić kwiatów to ja nie wiem, jak się robi kwiaty.
O Jezu, co ja robię?
Ziaren!
Kurde, za blisko.
Masz czerwone kwiaty?
Nie.
A to się w dupę szczelcie. <laughs> To, to tylko ze złotych. Raczej z żółtych.
Je.
Mam pomysł.
Jaki?
Ale będzie wokół tych.
Jezu, fu! Obrzydliwe.
Będzie wokół tego.
Obrzydliwe.
No to będzie tak.
Można by było nasrać i też by tak to wyglądało.
To będzie wokół ogrodzenia po prostu.
Nie!
No to jak ty chcesz postawić te kwiaty?
Co ty odwalasz w ogóle? To tak, tak jakbyś kupę tam postawił, weź.
No to jak ty chcesz te kwiaty postawić?
Co?
Jak ty chcesz te kwiaty postawić?
Rozmieść je. Albo weź sobie kączkę mocną i przywal gdzieś. W randomowe miejsce. Wtedy będzie najładniej wyglądało na nim.
O.
Widzisz? Tu jeszcze gdzieś walnij.
Mam akurat jedną ostatnią mączkę kostną.
No to widzisz. Teraz przynajmniej jakoś to wygląda.
O, i ja, ładnie, ładnie.
A jakbyś zasadził z tego, to tak naprawdę tak sztucznie strasznie. Czekaj, co ja chciałem znowu zrobić? Aha, tak.
Ale tego craftingu boxa muszę usunąć, bo to do dupy wygląda.
A gdzie on był?
No jest na tego. Może być na przykład pod tym, pod jakimś tam...
Pod stołem.
Pod stołem, no, żeby był tak sprytnie ukryty, tak.
Czekaj. No, można ściąć ten, ten ostatni pieniek. To wstaw go tam po...
Nie, ja już tam wstawiłem patrz crafting boxa.
Jezu, czemu ty wszystko robisz tak od, od na odwal się? Proszę cię, Daniel.
No ale tam fajnie.
No do dupy.
Zakryj teraz. No.
Jeszcze kiedyś budowałeś tak fajnie, a teraz znowu robisz wszystko na odwal się. Zauważyłem.
Bo ja umiem tylko bu tego budynki budować, a nie umiem robić parków.
Dekorować nie umiesz.
<laughs> Ogrodów. <laughs> A nie parków. Chociaż to wygląda jak park.
De nie, po prostu dekorować nie umiesz. Ja też nie umiem.
Jeszcze tutaj by się przydało tak pierdzielnąć tymi kwiatami. Czekaj, idę. Po mączkę hos-, ho-, horstą.
Fuck, nie mam żarcia.
Od kiedy? A, nieważne. <laughs> W ogóle mnie śmieszy ten skin tego pa-, pan banana. Mi się podoba.
A ja tam już mam w dupie po prostu, co ty tam sobie nosisz. Jak chcesz mieć gówno na sobie, to już twoja <laughs> sprawa.
Wow. Dobra, może być.
Może tutaj gdzie nieco tak usunę. O.
No właśnie teraz to jest do dupy, bo tutaj jest za dużo kwiatków. O. Nie, właśnie dobrze jest trawę mieć.
No. Więc teraz ładnie wszystko wygląda. O, jeszcze tutaj tak pierdzielimy. Dobra. Dobra. No więc teraz to ładnie wszystko wygląda. Są kwiaty, są, jest trawa, którą będzie trzeba skosić. He, he, he.
Nie będzie trzeba, bo jest ładna.
Ja i tak skoszę.
Dobra, chodź spać.
Dobra. No i pospaj... No i dobra, dokończymy ten, ten, ten molo i mi się wydaje, że będziemy kończyć, bo i tak dużo zrobi.
No tak, tak. I to już będzie tak koniec ogródka, także już jest ładnie. W następnym odcinku...
Udostępnimy save'a. Bo my się wy...
Dobra, więc nie wiem czemu, gdy wchodzę, idę spać, to mi wywala Minecrafta, także robimy teraz yy, płotki, wstawiamy pod molo i to już jest koniec. Nie ma już nie. Znaczy jest właściwie wszystko.
No i... I teraz powiem to, co mówiłem przedtem, ale ty chyba tego nie nagrałeś. Chyba że nagrałeś.
Nie wątpię.
Ale no dobra, to więc powiem jeszcze raz, że na, że w następnym odcinku mi się tak wydaje, bo już wtedy chyba będziemy mieli tak gdzieś sto widzów. To w następnym odcinku, po tym co będzie, e, będzie, będzie po prostu udostępniony save na sto widzów.
To by się wydaje, a mi się nie wydaje.
Na razie takie skromne będzie, no. Tak gdzieś na dwieście widzów zrobimy jakiś taki porządny konkurs, ale na razie, no. Na razie jeszcze...
Trzeba robić co się da.
Na razie tylko udostępnianie save'a. Póki co. Mam nadzieję, że to wystarczy.
Myśleliśmy, żeby udostępniać save'a co, co jakiś czas, to też tak będzie.
No, ale na razie na sto widzów udostępnimy tego save'a pierwszego. Potem będziemy co parę odcinków wypuszczać tego save'a.
No, żeby taka jakaś regularność była, więc...
No co, może co pięć, co dziesięć odcinków, nie wiem.
No, także mniej więcej molo takie od dupy, ale jest. Bo w sumie tak to miało wyglądać. Żeby było wejście, żeby sobie połowić ryby. Jak to któryś e, tam oglądających nas e, tam...
No.
Jo, jo, ośmiornica! Ta!
O właśnie, będą się rozpornice.
No to, no to chodź. <laughs> What the fuck? <laughs>
<laughs>
Jakie, rozp jakie rozpornice do cholery? <laughs> Jezu.
Chciałem powiedzieć ośmiornice, no. No więc skończyliśmy już wszystko, tak to mniej więcej chodź tutaj na górę i pokaż wszystkim z góry, jak to wygląda.
Dobra, no to... <clears throat> Tak, także to jest takie nasze teges. No.
Odpoczynkowe, rekreacyjno, wypoczynkowo, pływalniowo, coś tam jeszcze śmiernikowo.
Skocz.
La prata fena.
Siema!
Nie skoczyłem na ciebie, bo wiedziałem.